Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No i była wzmianka o ostatniej darmowej kopii Hildwina w ostatnich patch notesach 1.148. Także w tym bardzo króciutkim filmie pokażę Wam, jak będzie można tę ostatnią kopię otrzymać. Na lewym pasku mamy event, niestety nie jest przetłumaczony kompletnie nawet na angielski. No ale wchodzimy. Będzie trwał 14 dni, jeżeli mnie pamięć nie myli. Ja nagrywam z małym opóźnieniem. Smoczy dar, sierpniowe prezenty, niespodzianki. No i mamy tutaj ostatnią darmową kopię Hildwina. Jeżeli spojrzymy sobie tutaj na dół, Smoczy Dar składa się z 4 faz i to jest czwarta faza z 4 właśnie. No i tak, wykonaj 6 operacji w Skarbowej Straży Przedniej. Wykonaj właśnie 0,6 operacji, aby odebrać. Jeżeli klikniecie sobie idź, to przeniesie Was następnie do Skarbowej Straży Przedniej, do tego eventu. Dołączacie. No i tutaj od razu mamy pokazane wyślij na operację, aby otrzymać darmową kopię Hildwina, tę ostatnią już tym razem. Klikamy na wyślij na operację i wysyłacie gdziekolwiek na operację. 6 razy musicie to zrobić i wtedy darmowa kopia Hildwina będzie dostępna. Obojętnie, czy wyślecie 3 drużyny, czy wyślecie tutaj 7 drużyn, nie ma żadnego znaczenia, na którą będziecie wysyłali tutaj, czy to będzie eskorta, zbadanie, czy zajęcie, że tak powiem. Obojętnie, 6 operacji. No i wtedy Hildwin będzie do odebrania, to już jest niestety ostatnia kopia. Troszkę to potrwało, ale mamy. Jeżeli macie jakieś opinie na temat ostatniej kopii Hildwina, możecie śmiało w komentarzach oczywiście. Czy podoba wam się taka forma, czy lubicie ten event przy okazji. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Życzę wam miłego, przyjemnego całego dnia. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.